Cześć, witajcie na moim kanale. Mam Sylwiona. Zobaczcie, no, no Sylwion. Zrobiłem jego ewolucję. Żeby zrobić jego ewolucję, to musicie wpisać mu mm, imię Kira. Kira. Kira musicie jemu wpisać. I to jest mój buddy po prostu. On jest taki słodki. Prawie maksimum C P aż trzy tysiące. Prawie blisko. Damy jemu więcej. I nie mam haków, bo muszę wam powiedzieć czemu. Tak. Okazało się, że P G Sharp miał update'a i przez przypadek skasowałam Pokémon i już nie mogę zainstalować P G Sharpa, więc piszcie w komentarzach, jakie haki mam zainstalować. Piszcie w komentarzu. Jak tu będą komentarze wyłączone, to piszcie na inne filmy, które mają włączone e, komentarze. Tak. Więc mam Sylwiona. Jeszcze do Pokédex wpis. A zrobię sobie w szybkim tempie. Sylwion, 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 powiedziałem Sylwion. Sylwion e, jest na siedemset. I zobacz, ile ma e, ewolucji. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Jest Vaporeon, Jolteon, Flareon, Espeon, tego nie znam, Leafeon i Glaceon. I Sylveon. I Eevee. Ewolucja Eevee. No. Sorry, ale nie będę miał Melmetana. Może I Igorix mi da Melmetana. I będzie miał dwa Melmetany. Please, Igorix, masz dwa melme... Mlemletany, mlemletany, melmeltany. To daj mi, please, please, please. I to jest na tyle odcinka. A, zapomniałem. Jeszcze mam zdjęcie.
E, gdzie to było? Czekajcie. Zdjęcia. Tu. To jest zdjęcie. Hmm. A te na te filmiki nie patrzcie, bo tu pokazałem czterdzieści. Że jest twarz, a to przez przypadek mi się kliknęła. Chciałam jeszcze tego nie nagrywać. Że pokazałam twarz. Jest już, nam, jest już dodane, że pokazałam twarz. No, <laughs> nie patrzcie tego jeszcze raz. Tak wygląda Sylveon. Jest bardzo piękny i słodki. Ja go będę miał cały czas na body. Nigdy go nie zmienię. Nie no, może jeszcze zmienię. No. Jak będę miał shiny ja Yveltala shiny Sylveona, więc to jest na tyle, więc e, pa pa!